W szkole pod ławką czytałem książki. To nie były podręczniki, to były inne książki. Po prostu nudziły mnie lekcje. Wolałem swoje światy. Pewnego dnia polonistka zadała wypracowanie „Opisz swój najszczęśliwszy dzień”. Większość klasy pisała o wygranych meczach, imprezach czy prezentach. Ja opisałem, jak rok temu, gdy rodzice wyjechali, cały dzień spędziłem sam w domu. Gotowałem sobie zupę pomidorową, słuchałem starego radia i czytałem Władcę Pierścieni przy otwartym oknie, czując wiatr na twarzy. Napisałem, że to był najlepszy dzień, bo nikt mnie nie oceniał, nie pytał, nie wymagał. Polonistka oddała pracę z komentarzami. Pod moim napisała czerwonym długopisem: Bardzo oryginalne, ale czy na pewno szczęśliwe? Samotność to nie powód do radości. Pokazała to reszcie klasy jako przykład ciekawej, ale niepokojącej perspektywy. Jeden z chłopaków krzyknął: toż to depresja w puree, a reszta się zaśmiała. Na następnej lekcji nauczycielka ogłosiła konkurs na najlepsze wypracowanie. Wygrała dziewczyna, która opisała wesele kuzynki. Dostała czekoladki i brawa. Ja dostałem tylko pytanie: może następnym razem postarasz się napisać coś weselszego i mniej niepokojącego? Zacisnąłem zęby, ale nie odpowiedziałem. Po szkole poszedłem do biblioteki, wziąłem książkę i czytałem ją w tym samym kącie co zawsze. Tylko teraz już wiedziałem, że niektórymi rzeczami nie warto się dzielić, bo niektórzy i tak ich nie zrozumieją.